Polaka żołnierza nie był człowiek, był brunatny niedźwiedź o imieniu Wojtek. To dzięki jego autentycznej, a jednocześnie symbolicznej figurze brytyjskie dzieci i młodzież dowiadują się o istotnych wydarzeniach z zakresu historii Polski w czasie i po zakończeniu wojny, między innymi o ewakuacji polskiego rządu przez Rumunię, Francję do Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii, działalności polskiego rządu w Londynie, tragicznym położeniu Polski i Polaków po pierwszym siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, bohaterstwie polskich żołnierzy pod Monte Cassino oraz o ciężkich losach polskich żołnierzy po zakończeniu drugiej wojny światowej. Polskie siły zbrojne po klęsce wrześniowej formułowane są w różnych krajach, stają się zatem przedmiotem historycznej narracji. W książkach dla młodych czytelników, niejako przy okazji opisu żołnierza Wojtka, dowiadujemy się o zsyłkach na Syberię, przeżyciach ludności cywilnej i wojskowej w Związku Radzieckim, powstaniu drugiego Korpusu pod dowództwem generała Andersa oraz o dalszych losach żołnierzy i cywilów powiązanych z armią Andersa. W prezentacji zostały wykorzystane publikacje autorstwa Barry'ego Paulino, Wojtek the Soldier Bear, Iron Ore, Wojtek the Bear, Polish War Hero, Jeffrey'a Morgana i Wiesława Lasockiego, Soldier Bear, a także broszura Wiesława Lasockiego, Wojtek the Soldier Bear. Wykorzystany również został obszerny epilog autorstwa Neila Atchisona, stanowiący część książki Iron Ore. O wyborze powyższych tytułów decydował fakt, że wśród książeczek dla, dla dzieci i młodzieży dotyczących wybranych zagadnień z zakresu historii Polski postać żołnierza niedźwiedzia wydaje się w sposób najbardziej bezpośredni i satysfakcjonujący przemawiać do wyobraźni młodych Brytyjczyków. Wyrazem tego jest wciąż, wciąż żywa legenda Wojtka, uwidaczniająca się w najnowszych publikacjach, wystawach mu poświęconych, a także w filmie Wojtek the Bear That Went to War z dwa tysiące jedenastego roku, nakręconego przez B B C. Można ten fakt uważać za irracjonalny, skoro Wojtek nie był człowiekiem, był zwierzęciem. Nie da się jednak zaprzeczyć, że miał on istotny wkład w osławienie polskiego oręża w Wielkiej Brytanii. Dzięki wyżej wymienionym publikacjom dowiadujemy się również o szczegółach bitwy o Monte Cassino, tak istotnych dla Polski i Polaków, a bardzo często pomijanych milczeniem w podręcznikach historii dla szkół brytyjskich. Wizerunek Polaka żołnierza siłą rzeczy musi rozpocząć się od historycznego wstępu dotyczącego wydarzeń ważnych dla wojennej Polski. Jak już wcześniej wspominałam, każdy z przedstawionych autorów w mniejszym lub większym zakresie na wstępie przedstawia tragiczne położenie Polski w czasie drugiej wojny światowej.
Jednym z autorów, który bardzo klarownie przedstawia sytuację Polski w chwili wybuchu drugiej wojny światowej, jest Neil Asherson, który w epilogu książki Wojtek the Bear, Polish War Hero pisze: w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zarówno Francja, jak i Wielka Brytania obiecały wsparcie militarne w przypadku ataku Niemiec na Polskę, co też uczyniły trzeciego września. W okresie letnim prowadzono również wojskowe rozmowy, które oznaczały w rozumieniu Polaków, że w przypadku wojny Francja zaatakuje Niemcy po drugiej stronie Renu z pełną siłą. Zadaniem Polski miało być zatrzymanie armii niemieckiej przez około dwa tygodnie, aby umożliwić pomyślną francuską ofensywę. Nic takiego się nie stało. Nie było ofensywy francuskiej, Polska nie otrzymała wsparcia militarnego ani ze strony lotnictwa, ani marynarki wojennej, zarówno z Francji, jak i Wielkiej Brytanii. Było to pierwsze i jedno z wielu gorzkich rozczarowań Polaków ze strony zachodnich aliantów. Bardzo istotną rolę w kształtowaniu wizerunku Polaka żołnierza w niniejszych publikacjach odgrywa fakt historyczny siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku inwazji sowieckiej na Polskę. Każdy z wymienionych autorów na swój indywidualny sposób relacjonuje owe wydarzenie. Z książki Morgana i Lasockiego dowiadujemy się, że Polska została zaatakowana od zachodu przez Niemcy, od wschodu przez Rosję. Natomiast życie dzieci stało się koszmarem. Ich ojcowie, matki i krewni zostali zabici albo uwięzieni przez Rosjan lub Niemców. Niektórzy uciekli najpierw do Francji, z Francji do Wielkiej Brytanii. Polska inteligencja z jednej strony unicestwiona była przez Niemców, z drugiej przez Rosję sowiecką, a polityka wojenna obu agres-, obu agresorów wobec Polaków była wręcz barbarzyńska. Przykładem przywołanym w wymienionych powyżej publikacjach jest sprawa Katynia oraz zagarnięcia ziem należących przed wojną do Polski przez Rosję sowiecką. Jednym z piszących o tym autorów jest Neil Asherson, który w epilogu książki Wojtek the Bear, Polish War Hero trafnie charakteryzuje istotę stosunku Związku Sowieckiego wobec Polaków. Moskwa ogłosiła, że Polska przestała istnieć, a jej wschodnie prowincje zachodniej Ukrainy i Białorusi zostały przejęte przez Z S R R w celu ochrony ich mieszkańców. Uchwycone pomiędzy dwoma agresorami polskie siły zbrojne zostały rozbite. Zorganizowany opór przestał istnieć. Tysiące jeńców wojennych pojmanych przez Armię Czerwoną wywiezionych zostało na wschód do nieznanych im miejsc przeznaczenia w Związku Radzieckim. Sytuacja Polaków deportowanych i więzionych w syberyjskich łagrach uległa zmianie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym po agresji faszystowskich Niemiec na Związek Radziecki.
Teoretycznie komunistyczna Rosja stała się sojusznikiem Polski, co umożliwiło utworzenie polskiej armii. Od tego momentu obraz Polaka żołnierza jest wizerunkiem Polaka żołnierza tułacza, który nie z własnej woli znalazł się na obcej ziemi. W broszurze z dwa tysiące dwunastego roku, wydanej przez Muzeum Instytut Generała Sikorskiego z okazji wystawy poświęconej Niedźwiedziowi Wojtkowi, Lasocki pisze: była wiosna tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Tysiące polskich żołnierzy zwolnionych sowieckich więźniów i łagrów wędrowały do Iraku, Palestyny i Egiptu, żeby połączyć się z wojskami sojuszniczymi i walczyć ze wspólnym wrogiem. Podobną informację podaje Gary Paulin. Rosja uwolniła przetrzymywanych w obozach pracy mężczyzn, kobiety i dzieci. Zebrało się około sto dwadzieścia tysięcy osób, włączając w to dzieci. Spośród tych jedynie najsprawniejsi mężczyźni i kobiety utworzyli nową armię. Portret żołnierza tułacza jest bardzo wyrazisty w każdej z wymienionych publikacji, począwszy od książeczki Gary'ego Paulina przeznaczonej dla dzieci młodszych, po epilog Neila Ashersona. Droga, którą pokonywały polskie oddziały, wiodła od Morza Kaspijskiego przez Persję, Irak, Palestynę, Egipt do wybrzeża Morza Śródziemnego. Większość żołnierzy tułaczy utraciła cały swój dobytek. Ich domy rodzinne zostały na terenie Kresów Wschodnich pod okupacją sowiecką. Przygarnięte zwierzęta maskotki pozwalały im przetrwać trudne warunki bytowe oraz na chwilę zapomnieć o samotności i utracie najbliższych osób. Punktem zaczepienia, a następnie rozszerzenia zakresu opowieści jest zakupienie od perskiego chłopca przez, przez grono polskich żołnierzy małego osieroconego niedźwiadka. Od tej pory Wojtek stał się jednym z nich, symboliczną figurą, która tak jak żołnierze został osierocony i który tak jak oni skazany był na bojową tułaczkę. Po podróży statkiem z Bliskiego Wschodu do Włoch obraz Polaka żołnierza zaczyna się zmieniać. Tworzy się postać żołnierza zdeterminowanego, gotowego, gotowego oddać swoje życie za wolność Polski i świata. Kluczową rolę odegrała tu bitwa o Monte Cassino. Każdy z przedstawionych autorów praktycznie na tym się koncentruje. Sama bitwa staje się w ich opowieściach jedną z najważniejszych wątk- wojennych wątków, a na jej tle obraz Polaka żołnierza kreowany jest jako wyjątkowy i godny podziwu. Autor, autorzy, odnosząc się do bohaterstwa i zasług polskich żołnierzy, podkreślają jednocześnie, że ich bojowa postawa miała bardzo duże znaczenie w zwycięstwie nad Niemcami hitlerowskimi. Bardzo obszernie i szczegółowo opisała to I N O. Cytuję: ostateczna bitwa o Monte Cassino rozpoczęła się jedenastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Przed atakiem generał Anders zwrócił się do swoich żołnierzy, mówiąc: niech do tej akcji wstąpi was duch walki, a głęboko w waszych sercach niech pozostanie Bóg, honor i nasz kraj Polska. Generał Anders wzywał swoich żołnierzy, aby poszli i wzięli odwet za wszystkie cierpienia, które doświadczyli przez wiele lat spędzonych w Rosji.
Monte Cassino było jednym, jedną z najbardziej krwawych bitew drugiej wojny światowej. Historycy po dziś dzisiejszy mogą się spierać o strategiczną wartość batalii lub o sensowność strat zasobów ludzkich poniesionych przez drugi korpus polskiej armii pod dowództwem generała Andersa. Jednak wszyscy autorzy publikacji o Niedźwiedziu Żołnierzy jednogłośnie i bardzo mocno podkreślają ważność bitwy, determinację, bohaterstwo i odwagę armii Polaków. Gary Paulin we wstępie przeznaczonym dla nauczycieli napisał: Bitwa o Monte Cassino uznana została za jeden z najcięższych bitew drugiej wojny światowej. Dywizje wojsk alianckich stoczyły trzy różne bitwy, ale nie mogły zdobyć góry. Dopiero drugi korpus polski pod dowództwem generała Władysława Andersa po trwającej siedem dni bitwie uczynił to. Orr, opisując zakończenie walk, zwróciła uwagę na wzruszenie i zmęczenie polskich żołnierzy. Cytuję: Bitwa, w cudzysłowie, szalała, aż do zwycięstwa Polaków. W końcu weszli oni do ruin klasztoru osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i dostrzegli białą, podartą flagę kapitulujących. Wewnątrz znaleźli Niemców w podartych mundurach, trzech ciężko rannych spadochroniarzy i liczne ciała poległych. Kiedy Polacy podnieśli swoją flagę jako znak zdobycia klasztoru, jeden z żołnierzy zagrał pradawny hejnał rozpoznawany przez, rozpoznawany przez wszystkich Polaków jako hejnał z wieży mariackiej. Gdy te nuty zabrzmiały, wielu polskich żołnierzy płakało z wyczerpania i ulgi. Mordercza walka była już zakończona. Masakra żołnierzy walczących o Monte Cassino była już za nimi. W ciągu tygodnia walk drugi korpus doznał przerażających strat. Było w sumie cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć ofiar, w tym sto, tysiąc sto pięćset zabitych. Była to jedna z decydujących bitew wojny. Po zakończeniu drugiej wojny światowej i dotarciu polskich oddziałów z Włoch do Szkocji, Polak żołnierz staje się postacią tragiczną. Niektórzy z autorów są świadomi tego, że wojna dla wielu polskich żołnierzy była w rzeczywistości przegrana lub uważali ją za nieskończoną. Polska znalazła się w strefie wpływu Związku Radzieckiego, zatem ich ojczyzna była pod okupacją. W trakcie wojny marzyli o powrocie wraz z Wojtkiem do wolnego kraju, a stało się inaczej. Decyzja tak zwanej Wielkiej Trójki na konferencji w Jałcie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przekreśliły wszelakie nadzieje Polaków. Znaleźli się na obcej ziemi, w obozie wojskowym w Szkocji, właściwie bez możliwości powrotu do kraju. Zdawali sobie sprawę z tego, że powrót do Polski grozi aresztowaniem przez władze komunistyczne, najrozmaitszymi sankcjami, z karą śmierci włącznie. Wielu z nich nie miało już zresztą do czego wracać. Część z nich utraciła swoje rodziny w trakcie działań wojennych i zsyłek na Syberię. Dla większości żołnierzy ich domy oraz cały majątek i życie znalazł się poza granicami Polski.
A te tereny Kresów Wschodnich należały już do Związku, nie należały już do Polski, były częścią Związku Radzieckiego. Radzieckiego. Rozgoryczenie potęgowało jeszcze poczucie zdrady aliantów. piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku władze brytyjskie według postanowień w Jałcie wycofały uznanie prawowitemu rządowi Polski na migracji. Polscy żołnierze czuli się również pominięci w Paradzie Wolności w Londynie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Dochodziło do tego jeszcze sprawa Katynia i mordów dokonywanych na elicie polskiej przez N K W D. Każda z wymienionych tu publikacji w mniejszym lub większym stopniu odnosi się do ciężkiej sytuacji Polski i Polaków po wojnie. W sposób szczególny podkreśla to w swojej książce I Live On, charakteryzując trudne życie polskich wychodźców żyjących na obczyźnie. Ich niepewną przyszłość, rozgoryczenie oraz świadomość zdrady aliantów. Wspomina również o, o braku perspektyw na powrót żołnierzy do swoich rodzin w Polsce, narastającej fali Brytyjczyków do Polaków, którzy osiedlili się na Wyspach Brytyjskich po zakończeniu działań wojennych. Świadczyć może o tym wszelki cytat. W rzeczywistości życie osób polskiego pochodzenia osiedlonych w Szkocji w latach powojennych było mieszanką tęsknoty i strachu. Polacy nosili w sobie niewyobrażalny ból. Jednak nigdy nie ujawniawali, nie ujawniali swoich emocji względem ich rdzennych mieszkańców. Przybyli z kraju, który we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku został zaatakowany przez dwóch agresorów. W wyniku tajnego paktu między dwoma największymi mocarstwami Polska została podzielona pomiędzy Rosję i Niemcy, a okrucieństwo obu najeźdźców przekraczało wszelkie granice moralne i cywilizacyjne. Reasumując, należy jeszcze raz podkreślić pewną ironię w tym, że nie człowiek, tylko niedźwiedź stał się ulubionym bohaterem wojennym, legendą żywą po dzień dzisiejszy. Uprawniają w wielu publikacjach, filmach, wystawach czy pomnikach. Jednocześnie Wojtek stał się symbolem żołnierza Polaka, który, tak jak on, został osierocony, oderwany od rodziny, skazany na niedolę, na niedolę tułaczki wojennej, by w końcu, tak jak Polak żołnierz, wygrać wojnę lub stracić wojnę. Dziękuję.